Siema, z tej strony Kons i, i dzisiaj bym chciał z wami pogadać na temat e, M cztery A cztery i potencjalnym buffie, który, a raczej może nie buff M cztery A cztery, a bardziej nerf M cztery A jeden S, yy, który możliwe, nie wiadomo, oczywiście są czyste spekulacje, możliwe, że będzie yy, w najbliższej dużej aktualizacji, która nie wiadomo kiedy będzie, będzie możliwy nerf właśnie Eski w jakiś sposób. Yy, ponieważ no jest, no nie oszukujmy się, póki co gniecie tą M cztery A cztery, jeśli chodzi o ilość osób, którą ją stosuje. Po prostu no M cztery A cztery no zanikła praktycznie, no nawet to widać po cenach skinów, prawda, że no, że jakie one są po prostu, no, jakie one są po prostu tanie, prawda? Mamy takiego cesarza porównać, czy możemy nawet waleczną, no, no, no Ira możemy porównać, no, wszystko. No po prostu skiny są tanie, nikt nimi nie gra, bo <laughs> nikt nie gra bronią, to ciężko, żeby ktoś grał skinami do niej, nie? No i są tanie. I może się tak zdarzyć. Nie musi, ale może, że S K dostanie nerfa i po prostu M cztery wróci do, wróci do łask. Skiny podrożeją, bo ludzie będą chcieli, bo ludzie się na nią przerzucą. Po prostu ludzie będą chcieli sobie wziąć skina, żeby sobie pośmigać z, ze skinem, prawda? No i jak już to, jakie inwest-, jakie według mnie e, dobre mogą być M-ki, jeśli chodzi o inwestycje, play, playable skiny, czyli skiny, które po prostu możemy pograć, są ładne. E, to tak, na pewno wróżka zębu, wróżka zębuszka. Pierwszy taki tani, znaczy tani, powszechny skin, który może piknąć, jeśli będzie buff na M, M K. Mm, co to jeszcze? Neo Noir M cztery A cztery. E, ta sama sytuacja, ta sama sytuacja. Po prostu może piknąć. Mm. Jaki jeszcze jest taki playable skin? I w sumie to tyle, ewentualnie jeszcze żywe kolory. No ale to już tak średnio, nie? O. No więc Neo Noir według mnie, wróżka, zębuszka, może cesarz. To w sumie wszystkie skiny, które są takie, wiadomo, playable, które są dosyć fajne do grania.
Popularne dosyć D M-ki akurat. Więc no, zobaczymy, czy będzie buff, czy nerf. Znaczy, <laughs> zobaczymy, czy w ogóle to nastąpi. No ale powinno to nastąpić. No i ewentualnie może jeszcze być buff rewolwera. Chociaż hmm, w sumie nikt tym nie grał od tak naprawdę wyjścia i od tego, jak zabijało na hita, na hita, poszedł nerf i już nikt tym nie gra w sumie przez tyle lat, więc wątpię, że akurat to będzie na to jakiś nerf, ale... O, i kosmiczna pustka. Kosmi... Kurna, kosmiczna pustka jeszcze, nie? No i to w sumie wszystkie takie skiny playable, które są w porządku. Cześć widzowie. To w sumie wszystko.